Edukacja naszych dzieci to jest dla mnie niezwykle istotny element. Zwyczajnie w Warce, na Winiarach musi powstać kolejna szkoła razem ze żłobkiem i przedszkolem. Te żłobka i przedszkola, proszę Państwa, muszą powstać przy każdej szkole, również wiejskiej, bo to są zwyczajnie i ułatwienia dla rodziców, ale też dodatkowe pieniądze. Finansowanie z programu Maluch+, jeżeli chodzi o tego typu instalacje, jest w wysokości 80% dla gmin. Ja pisałem osobiście dla firm prywatnych tego typu projekty, gdzie dofinansowanie wynosi 50% i z sukcesem, więc sam jestem w stanie taki projekt napisać. Ponadto, jeżeli chodzi o szkoły wiejskie, nie ma mojej zgody, żeby te ośrodki zamykać. One są bardzo ważne i cenne dla lokalnej społeczności. Jest pomysł, żeby je uratować, proszę Państwa, i on jest, nie będzie łatwy do przeprowadzenia, ale jest możliwy. Co istotne, sprawdzałem, czy jeżeli chodzi o prawo oświatowe, nie ma ryzyka, że utracimy jakąkolwiek subwencję ministerialną czy gminną i okazuje się, że pod tym względem ten projekt jest bezpieczny. Zwyczajnie środowisko wiejskie musi zawiązać stowarzyszenie. Wówczas sołtysi, którzy są wybierani przez nich, zwyczajnie wejdą we władzę tego stowarzyszenia. Wybiorą swój zarząd i oni będą dalej zatrudniać dyrektora, który będzie pilnował tych wszystkich szkół wiejskich. Przy każdej z tych szkół będzie oczywiście również przedszkole i żłobek, o czym wspomniałem. Gmina musi przekazać tym placówkom na zasadzie umowy wieczystego użytkowania, czy też innej formie. Chodzi o to, żeby stowarzyszenie nie mogło sprzedać tego majątku, czyli nieruchomości, grunty położone w tamtym terenie, tak żeby szkoła, czy właściwie w tym wypadku sieć szkół, bo mamy 5 szkół wiejskich, zwyczajnie mogli na tym zarabiać. Gmina też musi się wyzbyć bardzo ważnego elementu, czyli sprawczości na to, kto w tej szkole pracuje. Ten model szkół prywatnych powoduje, że zwyczajnie rezygnujemy z karty nauczyciela. Co nam to daje? Po pierwsze, potrzebujemy mniej nauczycieli, więc możemy im zapłacić więcej. Po drugie, nauczyciela mamy 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu, 26 dni urlopu. To powoduje, że szkoła będzie otwarta od godziny 7 rano do godziny 19 i nie będzie problemu z tym, kto ma odebrać dziecko, czy je musi odebrać. Z racji tego, że nauczyciele będą też dłużej pracować, podkreślam, będą też więcej zarabiać. To spowoduje, że rozłożymy całkowicie rynek korepetycji. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nauczyciel wykona już swoje zadania i swoją pracę z uczniami, to wówczas będzie miał czas na to, żeby pracować z osobami najbardziej zdolnymi, żeby podciągać je do góry, ale również z tymi dziećmi, z tą młodzieżą, która potrzebuje więcej uwagi, więcej czasu na to, żeby ten materiał zrozumieć, bo zwyczajnie dogonią pozostałą grupę. To jest realny program, który jest też z ratunkiem dla budżetu gminnego, bo jeżeli on zacznie się sprawdzać, zacznie się realizować, jeżeli nagle okaże się, że szkoły zaczynają zarabiać. Mamy dom nauczyciela w Dębnowoli, jeżeli dobrze pamiętam, który jest wynajmowany firmie zewnętrznej. Dalej z tych informacji, które mi przekazano, Tam są wynajmowane łóżka dla Ukraińców. Dlaczego szkoła ma z tego nie korzystać? Dlaczego szkoła nie miałaby na tym zarabiać? To z kolei powoduje, proszę Państwa, blisko 60 milionów z budżetu gminnego idzie na edukację, czyli szkoły podstawowe, żłobki i przedszkola. Osobiście ja tych pieniędzy nie widzę, ale widocznie mam je, nie muszę ich widzieć. Państwo podejrzewam, że też, jeżeli sobie policzycie, to zaczniecie się zastanawiać, gdzie te pieniądze tak naprawdę idą. I teraz, jeżeli okaże się, ja zakładam, że mniej więcej budżet gminny, dotacja gminna w tym budżecie to jest około 15-20 milionów. Jeżeli docelowo wypracujemy system, że uda nam się zejść o połowę z tej dotacji, to robi nam ekstra 10 milionów rocznie na inwestycje. To jest gra warta świeczki, musimy spróbować, musimy uratować szkoły, musimy zwyczajnie zadbać w ten sposób też o przyszłość naszych dzieci.